Moje pierwsze Effie takie z prawdziwego zdarzenia to było, to było od razu Grand Prix za launch marki Heja. I pamiętam, że z punktacji pamiętam, że dostaliśmy za to dziewięćdziesiąt dziewięć punktów na sto. Nie wiem, czy ta punktacja nadal obowiązuje, ale z tego, do, dopóki obowiązywała, to chyba nikomu nie udało się tylu punktów uzyskać. I to mi się chyba najbardziej w tym podobało, no bo oczywiście za Heja dostaliśmy też wiele innych nagród, natomiast podobało mi się, że to, to było takie bardzo, bardzo wyraźne, wyraźny aplauz, z jakim się spotkała ta kampania. Kampania powstawała w tajemnicy. Projekt miał y, kryptonim Marmolada chyba. Nie pamiętam, chyba Marmolada. I wynajęliśmy osobne biuro, żeby team, który pracował nad tym projektem, nie kontaktował się z resztą <laughs> agencji. Reszta agencji no właśnie miała tylko taką informację, że robimy jakiś projekt Marmolada i tyle. I trzy miesiące to trwało, co też należy do rzadkości, bo, no bo no jednak była to forma jednak komfortowa, że mieliśmy te, tro, trochę czasu i żeby zupełnie osobną przestrzeń na to, żeby, żeby nad tym pracować. I, i gdzieś tam no, jest to jedyne takie doświadczenie jak do tej pory, które miałem, a, a świetnie się sprawdziło, więc może, <laughs> może należałoby zachęcać innych do tego, żeby, żeby tworzyć takie task teamy, które się skupiają na jednym temacie, a nie na trzydziestu, jak teraz to bywa. Ważna rzecz była taka, która tutaj też myślę w tym konkursie ma duże znaczenie, czyli synergia kreacji, strategii, mediów, całości procesu tak naprawdę. Czyli coś, co jakby każdy element miał znaczenie, nie tylko kreacja, ale też właśnie planowanie strategiczne, media, niestandardowe media, gdzieś tam przez to też, że ten team był mały, to te decyzje zapadały szybko i były dosyć takie właśnie też klarowne. No myślę, że tutaj w tym miksie to wszystko po prostu zadziałało, aż do właśnie finalnego efektu, czyli Grand Prix Effie. Wtedy, kiedy odbierałem tą nagrodę i inne, wydaje mi się, że to zawsze jest jakiś wypadek przy pracy. Czyli nasza praca nie polega na tym, żeby zdobywać nagrody, tylko żeby robić maksymalnie dobrą robotę dla naszych klientów.
I jakoś myślę, że nawet nie do końca doceniałem tą nagrodę. I nie, uważałem, że, że po prostu jakby to jest naturalna konsekwencja tego, że, że robimy po prostu dobrą rzecz. Teraz jako współwłaściciel agencji, no, jakby mam trochę więcej szacunku do tego <laughs> konkursu i widzę jego potencjał też no, P R-owy, ale też okazję do tego, żeby się spotkać w gronie nie tylko kreatywnym, ale też marketerów, którzy tak naprawdę wpływają na ten proces czasami znacznie bardziej niż, niż my, twórcy komunikacji. Więc jest to, jest to dla mnie z tej perspektywy tego czasu i, i tych doświadczeń no, innej rangi wydarzenie. Myślę, że, że, że głębsze.